Ostatnio zamontowaliśmy i uszczelniliśmy nową miskę olejową, a dziś zaczniemy od rozkręcania przodu, żeby dostać się do wentylatorów. Odkręcimy przednią belkę, część dolotu, która została jeszcze tutaj przykręcona, przednią belkę, górę zdejmiemy, na pewno lampy wykręcimy, wyciągniemy seryjne wentylatory i wymienimy na nowe. A jak zostanie jeszcze trochę czasu, to zajmiemy się kolektorami, przykręcimy do nich wastegate, a następnie kolektory przykręcimy do auta. Ok, większość rzeczy mam już odkręconych. Następnie trzeba będzie odkręcić dwie śruby trzymające ten zbiorniczek, żeby przykręcić go w inne miejsce. Kolejną rzeczą na pewno będzie trzeba odczepić i odłączyć przewody trzymające wentylatory. Odkręcimy wentylatory, wyciągniemy seryjne i wymienimy na nowe.
Szybka aktualizacja, seryjne wentylatory mam już wyciągnięte. Trzeba będzie na pewno odciąć ten przewód i połączyć go z przewodami z tych wentylatorów z zestawu. Kolejną rzeczą, którą będę musiał zrobić, to zdjąć przednią belkę, ale żeby dojść do śrub mocujących przednią belkę, najpierw będę musiał rozkręcić i zdjąć zbiornik od płynu do spryskiwaczy. A żeby założyć wentylatory, muszę wyciągnąć chłodnicę klimatyzacji. Także teraz biorę się za tą robotę z kabelkami, a następnie odkręcamy resztę niepotrzebnych gratów. Przewody mam już ze sobą podłączone. Teraz, żeby umiejscowić te wentylatory, żeby trzymały się w jednym miejscu nieruchomo, muszę odkręcić przednią belkę, a następnie wyjąć chłodnicę klimatyzacji.
Wentylatory są już na swoim miejscu, trzymają się dosyć mocno, nie ma szans tutaj, żeby się ruszył jeden albo drugi. Przewód na razie zostawiłem w ten sposób, bo nie wiem jeszcze, jak to będzie tutaj wyglądało przy silniku. Może ten przewód umiejscowię gdzie indziej, zobaczymy. Zdjąłem też przednią belkę. Teraz będzie trzeba przewiercić to miejsce, żeby wsadzić śrubę mocującą intercooler, bo niestety, ale śruba jest większa. Na szczęście to tylko z jednej strony, bo z drugiej nie wiem czemu, ale jest odpowiednia dziura. I teraz tak, wiercimy z tej strony. Prawdopodobnie może się okazać, że będę musiał przewiercić również te cztery miejsca z jednej i cztery z drugiej strony, dlatego że przednia belka powinna siedzieć gdzieś o centymetr wyżej, dlatego że intercooler jest dość wysoki i może być tak, że intercooler będzie niestety zawadzał o ten panel przedni pod samochodem. Pierwszy panel, na którym będzie siedział intercooler, może być tak, że belka przednia będzie za nisko i niestety, ale będzie to przeszkadzało. Dlatego będzie trzeba prawdopodobnie, jeszcze nie jestem pewien, wszystko to pomierzę i zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak już przewiercę tą pierwszą śrubę. A później zobaczymy, co z tym zrobimy. Może przewiercimy, może nie, zależy, jak to będzie się działo.
Słuchajcie, aktualizacja, beleczka już jest na swoim miejscu, przykręcona na stałe, ale teraz nadszedł wielki moment, bo w końcu nie będziemy rozkręcać, odkręcać ani ściągać. Na szczęście nastał ten moment po kilku dniach ciężkiej pracy, żeby założyć i zamontować intercooler. Także myślę, że to już będzie pierwszy krok w kierunku zakładania i montowania rzeczy, a nie tylko rozkręcania, odkręcania i pukania młotkiem. Tak oto prezentuje się nowiutki intercooler. Myślę, że pięknie wygląda. Szkoda, że nic nie wyjdzie na razie z tego napisu z przodu, ale zobaczymy. Może się okazać, że chłodnicę oleju na przykład zmieścimy w to miejsce i nie będzie problemu, żeby zrobić na nim napis. Póki co myślę, że następnym krokiem będzie już montaż całego tutaj dolotu. Ewentualnie zajmiemy się kolektorami i założymy turbo. Zawór upustowy wraz z kolektorami lekko wkręciłem na swoje miejsce, jednakże trochę chyba za szybko się pośpieszyłem, dlatego że po prostu zapomniałem przykręcić właśnie ten odpływ od turbosprężarki do miski olejowej. Jest to tam dosyć głęboko i na pewno będzie mi zbyt trudno teraz to wkręcić i myślę, że będę musiał zdjąć teraz te kolektory raz jeszcze. Na szczęście wkręciłem je tylko tak przymierzając się w zasadzie, bo są tylko dwie śruby wkręcone. Myślę, że to nie będzie problemem w takim razie, żeby je zdjąć na chwilę i wkręcić, normalnie przykręcić ten odpływ do miski olejowej. Następnie przykręcę na stałe już kolektory i myślę, że zajmiemy się turbosprężarką.
That shit crack.
Dobra, kolektory mamy już przykręcone, są na swoim miejscu, wszystko stabilnie się trzyma, jest wszystko sztywne. Tak samo zawór upustowy jest też na swoim miejscu, przykręcone tak jak być powinno. I teraz tak, kolejnym etapem na pewno będzie osadzenie turbo w tym miejscu, lecz zanim to zrobimy, na pewno będziemy musieli to ustawić, żeby można było przykręcić odpływ oleju. A wychodzi na to, że na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się znowu za tydzień.
Memphis, man.